Witaj w odcinku, w którym omawiam obsługę programu Artistic Digitizer. Dzisiaj kontynuujemy wypełnienia i będę omawiać krzyżyki. Wypełnienie krzyżyki imituje haft krzyżykowy i tutaj mamy dwie opcje modyfikacji. Można zmieniać ilość powtórzeń. Zakres tutaj będzie od 1 do 10 i możemy zmieniać wielkość komórki. Prezentację zacznę od ilości powtórzeń. Po kliknięciu w ten rodzaj wypełnienia z automatu przypisze się liczba powtórzeń 2. Teraz pokażę, jak to wygląda na symulacji. I tutaj dokładnie widać, że maszyna robi dwa powtórzenia. Ja w tej chwili ustawię maksymalną ilość powtórzeń, czyli 10. Oczywiście im większa ilość powtórzeń, tym haft będzie bardziej wyrazisty, wypukły. Teraz przejdę do wielkości komórki. Tutaj 2 mm będzie wartością domyślną, a w tej chwili pokażę Wam największe krzyżyki, jakie możemy zrobić. Czyli mamy tutaj niecały 1 cm. Jeżeli chodzi o wypełnienie, to tutaj z tego poziomu to są tylko te dwa elementy, na które mamy wpływ. Natomiast jeżeli to samo wypełnienie chcemy zastosować przy imporcie obrazu, to tutaj pojawi nam się więcej funkcji. I ja to za chwilę właśnie pokażę, czyli zaimportuję obraz. Klikam otwórz, wskazuję lokalizację pliku, klikam przycisk otwórz i tutaj wybieram przekształć w haft krzyżykowy. Jedyne co, zmniejszę sobie trochę ten element, aby zmieścił mi się w polu haftu tamborka. Klikam przycisk OK. Program automatycznie przekształcił ten obraz w haft wypełniony krzyżykami. Dzięki tak pobranemu plikowi tutaj możemy uzyskać płynne przejście kolorów. I tutaj właśnie pojawiły nam się dodatkowe opcje, czyli możemy wybrać paletę. Chodzi tutaj konkretnie o paletę nici, jakie stosujemy. Następnie mamy ilość kolorów użytych w tym projekcie, ilość powtórzeń i wielkość komórki. To są właściwości, które znajdują się standardowo w tym wypełnieniu. Przejdę jeszcze do właściwości mieszanie. Tutaj mamy rozwijaną listę i w zależności, który z podpunktów rozwijanej listy wybierzemy, taki efekt kolorystyczny uzyskamy, czyli przy braku mieszania każdy kolor będzie wyhaftowany osobno. Mieszanie im będzie wyższe, tym kolory będą na siebie zachodzić. Czyli zobaczcie, tutaj przy wysokim na białym elemencie pojawiły się również niebieskie krzyżyki.
Czyli chcąc uzyskać więcej właściwości, jeżeli chodzi o wypełnienie krzyżykowe, polecam import obrazu. W tym odcinku to wszystko. Dzięki za uwagę. Do usłyszenia w kolejnym. Cześć!